Od początku zbudowany był na dużych emocjach, ale stworzyliśmy bardzo silny zespół. Tak jak było widać, pracowali razem na ten sukces. Wspólnie to osiągnęli, nie było tutaj żadnej jednostki. Razem, razem. I tak jak widać, zespołowość, zespołowość. Nas, nas prowadziła cały czas zespołowość. Każde jakieś niepowodzenie zamienialiśmy w sukces.
Musieliśmy być zgrani od początku do końca, razem spędzaliśmy każdą wolną chwilę. Mało czasu spędzaliśmy osobno, zawsze spędzaliśmy wspólnie czas, razem trenowaliśmy, siebie wspieraliśmy. Liczy się jednak to zgranie i że pomagamy sobie na boisku wspólnie i że potrafimy się po prostu złączyć w jedność. Spełniają się marzenia, tylko trzeba w nie bardzo mocno wierzyć.
Jest to pierwszy raz w historii, że województwo podlaskie wygrywa Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w piłce siatkowej mężczyzn. Takiej sytuacji jeszcze, jak ja pamiętam, nie było.
Jak do tego doszliśmy?
Czy myśmy przed, przed rozpoczęciem sezonu liczyli na to, że będziemy wysoko, gdyż wyniki zespołów młodzieżowych, czyli młodszych kategorii, wyniki tegorocznych zespołów młodzieżowych Młodzika w województwie wskazywały na to, że mamy bardzo duży potencjał i że jesteśmy w stanie być w najlepszej czwórce w Polsce. Drużyna jest złożona z siatkarzy z dwóch klubów w województwie podlaskim, Tytani Białystok i SUKSS Suwałki. Znaczy, na tym etapie rozwoju siatkówki niekoniecznie wzrost jeszcze jest jakby tak ważny. Oczywiście w dalszym etapie tak, natomiast w kategorii młodzika, czyli tej tutaj co były rozgrywane zawody, no jeszcze technika, zgranie zespołu decyduje o tym, kto jest lepszy. Szczególnie podsumuję olimpiadę jako bardzo dobrą, tak? Zarówno dzie- dziewcząt, jak i chłopców. Zarówno tu i tu był bardzo wysoki poziom. No wiadomo, dziewczęta jeszcze muszą trochę popracować, no chłopcy od już dwóch, trzech sezonów udowadniają, że są w tym, w tym roczniku zarówno w jedenastym, dziesiątym, dwunastym w czołówce w Polsce. W tym roku Podlaskie ma bardzo duże sukcesy, bo jeszcze przypomnijmy dwa finały młodzieżowych drużyn z Suwałk, awans Bielska Podlaskiego dziewcząt do drugiej ligi, Necko w pierwszej lidze, plus liga, także stajemy się bardzo, bardzo mocnym województwem, jeżeli chodzi o szkolenie młodzieży, ale także o tą profesjonalną już siatkówkę, czyli no plus ligę i pierwszą ligę, także tu już są Podstawy do tego, żeby powiedzieć, że jesteśmy w czubie.
My się tak naprawdę końcowo dwa zespoły były, yy, przez, przez większość były, był SUKSS, Tytani i Bas Białystok. No było bardzo dobrze, trzy zgrupowania mieliśmy łącznie, łącznie z tym. No wydaje mi się, że pociągnęło nas też w ataku, w ofensywie. Wiktor Cimoch i Henryk Górski, oni pokazali siłę i moc, zasięg i tyle w ataku.